Cześć, siemanko, z tej strony Dominik, a dzisiaj wam pokażę, jak y, polecieć na Koci Kącik. Mm, to jest bardzo proste. Y, już odpalam laboratorium bojowe. Tylko coś mam lagi. Y, już wam pokazuję, jak to jest y, latać na Koci Kącik. Mm, na kocim kąciku jest y, kitek. Y, kitek to jest taki jakby, nie wiem, <laughs> jak to nazwać, po prostu taki mały kotek, który ma mityczną pompę, która zadaje, no, czasami w ciało nawet sto osiemdziesiąt, kiedy jest pompa naładowana, co, no, po prostu trzeba z niej trochę pograć. E, I ma granatnik. O, e, dobra, Koci Kącik, zacznijmy od tego, że jest tutaj. Aha, nie mogę go zaznaczyć. Koci Kącik. Mhm. <laughs> Koci Kącik jest w tym miejscu. No, o co chodzi? Dobra, nieważne. E, tutaj chyba nie ma botów, mm, ale już wam to pokazuję, o co chodzi w kocim kąciku. Mm, lądujecie sobie... O, przepraszam was, ale mam lagi totalne teraz. Nie wiem, o co chodzi. Mm, lądujecie sobie na tą skrzynkę. Oczywiście musicie mieć dobry lot. Lód, Jezu, lot, <laughs> przepraszam, naprawdę. Jest, no, wczesna godzina, kiedy to nagrywam, a niedawno co wstałem. Dobra, niszczycie to, macie pompę. Mm. Bierzecie sobie tutaj ten lód jeszcze. Wychodzicie sobie na przykład, wchodzicie sobie na przykład tędy, zbieracie tak, matsy. Y, tutaj jest jeden bot, tutaj też macie lód, więc możecie zebrać. Ale jeśli żaden bot was nie widzi, tutaj też jest kamera, o tu. Nie mogę zaznaczyć, dobra, nieważne. Tutaj jest na tym kamperze kamera, więc najlepiej, żebyście się szybko wychylili i strzelili w nią. Tutaj macie kolejny lód. Macie też yy, kolejne macy. Tutaj będą chyba, tu będzie jeden bot, o, tutaj będzie jeden bot, a tutaj będzie drugi szedł. Więc najlepiej, żebyście ich zabili. Obudowywujecie się z tych maców. Otwieracie o tak. Niszczycie. Aha, dobra. Sorry, na odwrót. I macie kolejne itemki. Wtedy z tymi itemkami możecie normalnie już wyjść na typów. Co to?
Dobra, gram z wrogim botem. Teraz już wychodzicie normalnie. Kitek albo ma tam respa, albo ma w środku tutaj, albo ma tam respa. E, No i po prostu, jeśli, jeśli są tutaj jakieś typy, to sobie zabijcie Kitka, albo najpierw zabijcie ich. E, Kitek chyba tylko chodzi na dole, ale nie wiem. Nigdy tutaj jeszcze tego respa nie miałem. E, no. No i mam nadzieję, że wam się sposób spodobał. Napiszcie, czy wy już go będziecie używać. E, o, kolejny skar. E, no to dobra. Trzymajcie się, cześć.